Witaj, dzień dobry. Karta dnia to letarg. Ta karta mówi, że pilnie potrzebujesz odpoczynku. Kiedy twoja energia jest na wyczerpaniu, czas na chwilę się wyłączyć i wycofać w regenerującą ciszę. Ta karta radzi też, byś zwrócił uwagę na swoje nawyki związane ze snem. Koliber zachęca cię, byś każdego dnia zrobił sobie przerwę, chwilę odpoczynku, w której świadomie poczujesz słodycz życia. Zregeneruj swoją duszę, przypominając sobie wszystko, za co odczuwasz wdzięczność. Kiedy już odpoczniesz, odprężysz się i nabierzesz sił, ponownie wkroczysz do akcji z nową energią, a twoja produktywność sprawi, że praca będzie łatwa i radosna. Dobrego dnia!